Subiekt GT. Wsparcie obsługi systemu kaucyjnego. Subiekt GT w wersji 1.84 SP1 zyskał pełne wsparcie dla obsługi systemu kaucyjnego. Nowa funkcjonalność pozwala w prosty i zautomatyzowany sposób zarządzać kaucjami za opakowania zgodnie z obowiązującymi przepisami. System kaucyjny dotyczy napojów w butelkach PET do 3 litrów, puszkach do 1 litra oraz szklanych butelkach wielokrotnego użytku o pojemności do 1,5 litra. Warto pamiętać, że kaucja wynosząca 50 groszy dla opakowań plastikowych i puszek oraz złotówkę dla butelek szklanych jest doliczana na każdym etapie sprzedaży, ale nie podlega opodatkowaniu VAT. Co ważne, klient, zwracając puste opakowanie, odzyskuje kaucję bez potrzeby okazywania dowodu zakupu. Aby dostosować program do obsługi systemu kaucyjnego, należy wykonać kilka czynności konfiguracyjnych. Pierwszym krokiem jest stworzenie odpowiednich kartotek w module Towary i usługi. Należy dodać 6 nowych pozycji o rodzaju opakowanie. 3 z nich posłużą do naliczania kaucji przy sprzedaży, a pozostałe 3 do ewidencjonowania zwrotów. Gdy kartoteki są już gotowe, musimy powiązać je z towarami. Aby kaucja naliczała się automatycznie, należy edytować kartotekę każdego produktu objętego systemem, przejść do zakładki Kaucje, zaznaczyć opcję Podlega pod system kaucyjny i wskazać odpowiednie opakowanie. Program sam uzupełni rodzaj kaucji. Dla wygody użytkownika operację tę można wykonać zbiorczo dla wielu towarów jednocześnie. Od tego momentu podczas wystawiania dokumentu sprzedaży, np. paragonu, program po dodaniu towaru objętego kaucją automatycznie umieści w kolejnej linii powiązane z nim opakowanie kaucyjne. Zmiana ilości sprzedawanego towaru automatycznie zaktualizuje ilość opakowań, a ich wartość zostanie doliczona do kwoty do zapłaty. Na wydruku pojawią się szczegółowe informacje dotyczące rozliczenia.
Równie prosto wygląda proces przyjmowania zwrotów, który może dotyczyć także opakowań po towarach, których nigdy nie mieliśmy w ofercie. W trakcie wystawiania dokumentu wystarczy aktywować tryb zwrotu za pomocą menu Specyfikacja towarowa lub znacznie szybciej korzystając ze skrótów klawiaturowych Ctrl-A dla trybu jednorazowego lub Ctrl-Shift-A dla stałego trybu zwrotu. W oknie dokumentu pojawi się adnotacja zwrot. Teraz wystarczy zeskanować kod kreskowy zwracanego opakowania, a program automatycznie wstawi na dokument odpowiednią kartotekę zwrotną. Kod można też wpisać ręcznie. Jeśli opakowanie nie zostanie odnalezione po kodzie, program wyświetli listę dostępnych opakowań zwrotnych do ręcznego wyboru. W zależności od ustawień nowy kod EAN może zostać zapisany w dokumencie jako informacja dodatkowa, a także automatycznie dopisany do listy kodów w kartotece opakowania. Kwota za zwrócone opakowania pomniejszy należność klienta i jednocześnie zwiększy stany magazynowe przyjętych opakowań. Na koniec warto wspomnieć o dodatkowych ustawieniach dostępnych w module Administracja. W parametrach systemu kaucyjnego można między innymi włączyć wymóg podawania kodu EAN przy zwrocie. Z kolei w parametrach faktury zakupu określimy, czy kaucja ma być naliczana zawsze, tylko w transakcjach krajowych, czy wcale. Dostępne jest również nowe, dedykowane zestawienie o nazwie Rozliczenie systemu kaucyjnego, które odwzorowuje ustawowe wymagania sprawozdawcze. Dodatkowo kontrahenta będącego operatorem systemu można informacyjnie oznaczyć w programie specjalnym znacznikiem.